Przygotowałam dla Was czytania dla słonecznych, księżycowych i ascendentalnych przedstawicieli znaku. Zapraszam do słuchania, polubiania, do subskrypcji i dzielenia się treścią.
Witam Was, bliźnięta, w tarocie drogi rozwoju na zimę dla Waszego znaku zodiaku, dla Waszego słońca, księżyca i ascendentu. Przygotowałam dla Was sześć kart na tę porę roku. W centralnej pozycji macie dwie karty, dwie dwójki. Dwójkę mieczy i dwójkę denarów. Wygląda na to, że jest tu jakieś rozbicie na dwa. Jakieś dwie kwestie, które macie w obu waszych rękach. Jakiś dylemat mentalny i coś, coś, czego nie możecie utrzymać w obu rękach. Coś, czego nie możecie trzymać jednocześnie, czym nie możecie swobodnie żonglować. Bywało, że w rozkładach pojawiała się taka sytuacja, w której można było utrzymać coś jednocześnie. W pozycji prostej bywała ta karta, ale u Was karta ta jest w pozycji odwróconej. Więc niejako macie co najmniej dwa tematy. Gdzieś możecie próbować czymś żonglować, jednocześnie utrzymać jedno i drugie, ale w tej sytuacji to nie jest możliwe i macie jakiś dylemat mentalny z tym związany. Tu będzie potrzebna jakaś decyzja, ale może musicie jeszcze troszeczkę przysiedzieć, usiąść nad tym, przymknąć oczy i zastanowić się, co macie w swoich rękach. Tu będzie konieczność odcięcia się od czegoś. Pojawi się taka konieczność. Nie możecie mieć jednego i drugiego w swoich rękach, bo wtedy nie możecie się nawet podrapać. Jakbyście mieli obie ręce zajęte i nawet nie możecie nic innego jeszcze złapać, nie możecie się jakby podrapać, o właśnie mnie coś zaswędziało w tej sytuacji. <laughs> Także wy nie możecie nawet się podrapać, jeżeli macie te ręce zajęte. Musicie mieć jakąś rękę jedną wolną. Musicie jedną swoją rękę przynajmniej uwolnić, bo nie możecie mieć ich obu zajętych. Nie możecie tak żonglować. To mogą być sprawy ze sobą powiązane, dwie wartości z sobą powiązane. Na przykład dwa biznesy. Dwie sprawy, które są dla was istotne.
Jeżeli byłoby tak, że chodzi tu o dwie podobne sprawy, dwa podobne tematy, dwie podobne wartości, mogłoby być na przykład tak, że chodzi po prostu o dwójkę dzieci. Ale mm, mogą być to właśnie dwa biznesy. Jakby dzieci to też jest niejako coś, co, wy, co jest, wynika z waszej kreatywności, coś, co stworzyliście. Więc może być tak, że ktoś stworzył dwa biznesy i teraz nie może jednym i drugim zajmować się w tym samym czasie. Nie można w tym samym czasie być w dwóch miejscach, te, tego samego, dwóch rzeczy ogarniać naraz. Wy byście może bardzo chcieli i często jesteście w stanie robić niejako dwie rzeczy naraz albo tak żonglować um, na dwa, jak bliźnięta, ale teraz, teraz, teraz trudno jest wam, wam to robić. Także wygląda na to, że musicie znaleźć sobie niejako takiego bliźniaka, który z was coś zdejmie. Kogoś, kto może być trochę do was podobny, nawet trochę jak taki bliźniak. Jakbyście mieli takie bliźniacze cechy, przynajmniej w kwestii tych, tych spraw. I ktoś musi wam coś zabrać, znaczy albo wy musicie komuś coś oddać, bo nie jesteście w stanie tego utrzymać sami. Nie teraz. Może czasem, ale nie teraz. I tu jest jakiś dylemat, który jest z tym obecny. Który miecz? Co macie wybrać? Z dwóch stron tego dylematu są karty. Z jednej strony mamy postać królowej buław. Kobiety, która potrafi zarządzać działaniem, która może siedzieć na swoim tronie i wskazywać, co trzeba robić i kreatywnie działać. A z drugiej strony mamy coś, co upadło, upadek jakiejś struktury. To jest odwrócona wieża, to jest wielki arkan, to, to jest coś, co mogło spaść na was jak grom z, z, z jasnego nieba. Także aż, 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 aż zrobiło się tak płomiennie, gorąco. Coś mogło was poparzyć, jakiś płomień, coś uderzyło w jakąś konstrukcję i ta konstrukcja upadła. Ewentualnie może być tak, że jeszcze ta konstrukcja nie może do końca upaść, ale niejako już jest pozamiatane albo będzie pozamiatane. Na razie upada, upadać będzie ten gruz i pozamiatane będzie dopiero później. Ale niejako już w jakimś stopniu ta konstrukcja upadła.
Ta osoba, która tu upadła, jest nieco podobna do tej królowej buław. I jeszcze tu mamy jakiegoś mężczyznę, który jest podobny do tego króla buław, który jest w pozycji odwróconej. Także jakby ta sama postać była trochę, trochę podobna. To może być ta sama osoba, albo właśnie ktoś, kto nie jest taki sam, kto jest niejako bliźniaczy. Tu ktoś upadł, a kto, tu ktoś cały czas siedzi i nie upadł. Dylemat między jednym a drugim. Związany z tą postawą i z tym upadkiem. W którą stronę trzeba by było się zwrócić bardziej? Hmm. Może tu trzeba będzie komuś coś właśnie oddać. Po dwóch stronach tych wartości widzimy znów cały czas taka podobna osoba. Tu jakby dwa razy ta, ta królowa, tu dwa razy ognista osoba, ale bardziej taka mm, męska. Mm, to może być mężczyzna jakby po dwóch stronach. Tutaj yy, yy, trochę się waham niejako jakby, albo trudno tu jest powiedzieć. Mm, to jest rycerz buław, więc może ktoś, kto już się trochę zmęczył. Ktoś, kto teraz się zmęczył i nie jest w stanie tak, tak działać um, żwawo, silnie, energicznie, jak kiedyś. I ktoś, kto mógł tak żwawo, silnie i energicznie zarządzać działaniem, ale teraz już też się trochę zmęczył. To mógłby być ojciec i syn. Mm. Na przykład. Albo ktoś, kto przyjmuje w jednej sytuacji bardziej postawę tak, że sam działa, a w innej sytuacji bardziej tym działaniem zarządza. I tu jest właśnie ten problem z tym podziałem. Te karty są odwrócone, czyli coś, coś wymaga, wymaga zmiany, wymaga obrócenia. Wygląda na to, jakby te osoby, które mają w sobie tę siłę działania, w tej chwili może były trochę zmęczone. Jakby ten ogień troszeczkę przygasł. Mimo że esencjonalnie te osoby są niejako działaniem, to jest ich domena. One potrafią.
I tu potrzebna będzie jakaś zmiana, jakieś obrócenie. Może jakiś podział, może jakieś rozerwanie tego powiązania. Bo te osoby są niejako, te, te wartości są powiązane ze sobą jakąś taką delikatną nitką, jakby pajęczyna powiązań. Tu się coś splata ze sobą. Może być tak, że trzeba będzie to rozerwać. I każdy musi mieć niejako po jednej wartości. Coś, coś może wymagać rozerwania i ta postać, to jest, może być tak, że tu jakaś postać kobieca jest, jest w środku. Im potrzebne jest rozerwanie na dwa. I ta osoba jest tu, ten dylemat z tym jest, to, to rozerwanie ma miejsce w chłodnym klimacie. W zimie nie jest to dziwne, że klimat jest chłodny, ale tu to nawet nie, to nie jest zależne od, od pory roku. Mogłoby być tak, że w zimie czulibyście, że byłoby wam gorąco, ale jakby tu ten płomień gdzieś przygasa. Tu jest zimno dość, ale nie, ta osoba jeszcze nie marznie, ale jest, jest chłodny klimat. Tu nie ma emocji. Nie macie tu y, kielichów. Jedyna woda, która, którą tu widzę, emocjonalna strona wodna, to jest niejako wokół osoby w dylemacie. Te emocje są gdzieś wokół, gdzieś w przestrzeni, ale, ale to jest myśl, tu jest myślenie, tu jest dylemat, a tu jest konkret. Myślenie dotyczące konkretu, konieczności przecięcia mieczem tych wartości, rozdzielenia niejako na pół. I trzeba rozdzielić, rozdzielić dwie rzeczy. Każda po jednej niejako. Ten król ma wokół siebie, czy miał taki ostry, mocny, twardy tron. Taki groźny, że jakby do niego podejść, to można by było się jakby nadziać, jakby na pal. Także trzyma niejako dystans. Albo trzymał dystans. Ale teraz jakby ta konstrukcja, może ta konstrukcja tego tronu gdzieś się zawaliła.
I to jest podstawą, podstawą dla braku sił króla. Ten płomień jest w jego rękach, także gdzieś może on poparzył sobie ręce tym płomieniem. Normalnie jest w stanie go trzymać, ale teraz jakby dłonie zostały poparzone przez ten płomień. I przez to, że ma takie poparzone dłonie, nie może ruszać, nie może tak, tak, tak swobodnie działać. Może być dosłownie tak, że mamy problem z dłońmi, że one nas bolą, mogą piec. I to sprawia, że ten ktoś wydaje się taki zmęczony, taki trochę zrezygnowany. Zrezygnowany tym, że nie może tak królować, jakby chciał. Tu kobieta wydaje się być dość spokojna, nawet taka chłodna, taka albo nawet zadowolona. Ja mam wrażenie, jakby tu ktoś był nawet lekko, taki lekko złośliwy. Tu ktoś jest skoncentrowany, ale może trochę jakby zły. Ta kobieta spogląda na ten dylemat. Może to jest tak, że tu jest dylemat i, i po prostu ta kobieta spogląda na to, co tutaj się dzieje w tym dylemacie. Może też jest trochę lekko wkurzona, ale, ale trzyma swoją postawę. A tu ktoś strasznie krzyczał. Strasznie krzyczał, wręcz wymachiwał rękami, jak ta konstrukcja się waliła. Także niejako nie ma tutaj wody jako, jako jest jakby ta woda gdzieś, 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 gdzieś w tle. Gdzieś w jakichś elementach są jakieś emocje, są. Jakaś uczuciowość tam jest, ale, ale to jest jakby w tle. Najbardziej chodzi o to, żeby niejako na chwilę może odgrodzić się od, od, od tego wszystkiego, co was blisko otacza i wejść jakby w siebie, w głąb i pomyśleć. Pomyśleć, co mam w rękach, od czego muszę się odciąć, co mam wybrać, jak to przeciąć, jak to podzielić.
Bo zostaliśmy już tylko w naszym, w naszym jakimś, jakby ktoś był zawinięty w kołdry, czy w jakieś prześcieradła. To nie jest ktoś, kto jest ubrany na, na wyjście, do prezentacji, jak, jak, jak ta królowa buław. To nie musi być tak, że ta osoba jest królową buław. Może być, ale nie musi. Tu jest jakiś dylemat związany z tą królową buław. I właśnie z tym upadkiem. Tu ktoś niejako siedzi w tych swoich poplątanych, w tym swoim całym poplątaniu. To, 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 to odzienie jest całe takie poplątane. I trochę jakby często pościel jest taka, powiedzmy, no, albo jak nie biała, to gdzieś taka pastelowa bywa, albo jakieś takie, jakby ktoś siedział w tych swoich pościelach gdzieś, jakby był jeszcze w łóżku, ale na fotelu, nie wiadomo na czym. I tak musiał się gdzieś trochę zastanowić teraz, co dalej. Hmm. Działania sądzę, że są tu podejmowane przez rycerza i króla, choć nie są one tak, z taką energią podejmowane jak zwykle. Ta królowa buław może chcieć niejako kreatywnie pozarządzać i jest niejako u podstawy tego, tego rycerza. Jakby, jakby ona miała tego rycerza jako osobę, którą może gdzieś, gdzieś wysłać. On tu na, on jest nad jej głową, tylko że jest trochę zmęczony teraz. Nie ma takiego ognia jak zwykle. Ogień wydaje się tu czymś nieokiełznanym teraz, to jakby wyrwało się spod kontroli. Jakby powstał pożar. I to nie jest taki pożar, który, na który można było się do końca przygotować, bo wiadomo, budynki są często jakoś zabezpieczane. Mogą być piorunochrony, ale konstrukcję stawia się możliwie twardą, możliwie wytrzymałą, bo stara się, mówi się, żeby budować na skalę. Niejako to było wybudowane nawet na jakiejś stabilnej konstrukcji, ale jakby było tak jakby wysunięte do góry i, i narażone na ten, na ten piorun.
Jakby tak musiało się stać. Jakby nic nie mogło uchronić tej budowli przed, przed tym piorunem. Jakby nie można było się zabezpieczyć przed tym pożarem. Jakby ten budynek musiał spłonąć. I ci ludzie musieli z niego wypaść albo wyskoczyć. I może być wielki krzyk, albo mógł być wielki krzyk i nadal ten temat jest obecny. Co nie zmienia faktu, że w spalonym budynku nie da się normalnie żyć. Tu już ten płomień rozgorzał i coś, coś spłonęło. I to może być smutne dla króla buław, ale jest. Niejako jest u jego podstawy, niejako jakby on pochylał głowę i gdzieś, gdzieś to było u podstawy. U podstawy jego niemożności zarządzania działaniem. Także, kochani, karta wieża jest kartą trudną, ale czasem zdarza się w rozkładzie. Nie zawsze mamy wpływ na to, co się dzieje wokół nas i wieża może o tym mówić. Nie możemy uchronić się przed wszystkim. Czasem piorun musi uderzyć i rozwalić jakąś konstrukcję i tak tu się stało. I teraz wy macie jakiś dylemat. Wy musicie spokojnie sobie pomyśleć, co zrobić z tymi wartościami. Wszystkiego dobrego wam życzę, powodzenia w waszych rozważaniach i decyzji, która prędzej czy później nastąpi, bo tu musi być rozdzielenie. Wszystkiego dobrego wam życzę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa.